Cześć, to Ania ze Szkoły Księgowości i dzisiaj porozmawiamy znowu o zmianach, zmianach w zakresie podatku V A T tym razem, bo my tutaj dużo mówimy o zmianach P I T, o nowym Polskim Ładzie dwa zero, a w międzyczasie zmienił się również podatek V A T. A co konkretnie się zmieniło? W pierwszej kolejności e, zmiany dotyczyły takich szczególnych transakcji, transakcji e, związanych z Unią Europejską i NATO i z siłami zbrojnymi. I chodziło tutaj o to, by ujednolicić opodatkowanie podatkiem V A T właśnie tych działań obronnych w tym zakresie. Zmiany wchodzą od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Przede wszystkim wprowadzono nowe zwolnienie z podatku V A T od importu towarów przez siły zbrojne innych państw członkowskich, e, użytych tutaj, em, em, przez te siły lub towarzyszącego im personelu cywilnego, jeżeli one biorą udział, e, w działaniach obronnych przeprowadzonych, e, w ramach Unii Europejskiej, e, tutaj w ramach wspólnej polityki bezpieczeństwa i obronności. Przemieszczenie towarów, które będą miały miejsce, które będą wykorzystywane przez te siły zbrojne w ramach tych działań, będą, e, stanowiły wewnątrzwspólnotowe nabycie towarów i minister finansów, e, może wprowadzić, e, w tym zakresie, e, drogą rozporządzenia, e, musi, może określić przypadki i tryb zwrotu podatku V A T, e, dla tych właśnie sił zbrojnych. Jeżeli chodzi natomiast o zmiany dotyczące, można powiedzieć, takich zwykłych podatników V A T, to na pewno będzie nas interesować faktura ustrukturyzowana, która początkowo miała zostać wprowadzona jako obowiązująca od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, czyli już za pół roku. Okazuje się jednak, że Unia Europejska wyraziła zgodę na wprowadzenie jako obowiązkowej faktury ustrukturyzowanej dopiero od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a więc na ten moment ta faktura ma, e, charakter dobrowolny. Jeżeli firmy chcą stosować fakturę ustrukturyzowaną, to już mogą, natomiast obowiązkowo ona pojawi się o rok później, czyli w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. No i kolejna zmiana, zmiana dotycząca kas w postaci oprogramowania, czyli tak zwanych kas wirtualnych. Mówiliśmy o takich kasach na moim kanale YouTube. Natomiast te zmiany dotyczą tutaj po pierwsze kwestii, że będą mogły tutaj używać tej kasy wirtualnej, e, także, e, podmioty, które świadczą usługi w zakresie mycia, czyszczenia samochodów i podobnych usług, e, będą mogły wykorzystywać to w takich automatach, gdzie, mm, e, te usługi świadczone są w sposób bezobsługowy, a więc wprowadzono takie zmiany, można by nam powiedzieć, trochę porządkujące w zakresie właśnie dokumentowania korekt, w zakresie prowadzenia ewidencji w tych automatach do sprzedaży tych usług. Między innymi te zmiany dotyczą korekt paragonów, gdy jest właśnie dokonywany zwrot. W normalnych warunkach no to dostarczamy paragon, podpinamy ten paragon, który otrzymaliśmy. Natomiast tutaj, ponieważ kasa wirtualna przesyła paragon w postaci takiej elektronicznej, będziemy podawać po prostu numer dokumentu, numer kasy rejestrującej. Te zmiany dotyczą podatku V A T. Ja jednak zapraszam Cię dodatkowo do pobrania materiałów dotyczących zmian w zakresie podatku P I T, bo tutaj bardzo dużo zmieniło się od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Poniżej znajdziesz link do takiego obszerniejszego szkolenia i pobrania materiałów do tego szkolenia, więc koniecznie pobierz materiały i następnie obejrzyj szkolenie, aby wiedzieć, co jeszcze zmieniło się od pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To tyle w tej mikrolekcji i do zobaczenia w kolejnej.